Jesteśmy na Mazowiecki Wrak Race. Dlaczego? Bo tutaj cały czas coś się dzieje. Poza tym to najfajniejsza dyscyplina sportu motorowego, bo na start stać praktycznie każdego, budżety są niewielkie, co widać po samochodach, ale naprawdę jest na co popatrzeć, a zwycięzcy są na mecie. Jesteśmy na Wrak Race. Co was skłoniło do tego, żeby w nim wystartować?
Kolega ma dziś wieczór końcowy, czyli kawalerski, więc postanowiliśmy raz z gromadą przyjaciół wypożyczyć, nabyć takie oto auto i wziąć w tym udział.
Ja...
Za co im bardzo serdecznie dziękuję oczywiście. To był mój debiut w tego typu zawodach, a, ale nie zamierzam tutaj polec.
Niniejszy.
Będę tu na pewno następnym razem i pokażę klasę.
Jaką mieliście taktykę w tej imprezie?
Wygrać.
Niestety się nie to nie udało. Tutaj technicznie nam podpowiadali, żeby tu pójść szeroko, gdzie indziej wykorzystać, że mamy z przodu zimówki, to jest też podobno atut.
Myślę, że to właśnie to, że z tyłu mamy letnie, to, za, to, to był słaby nasz punkt, tak.
Tak, dokładnie.
A jakie macie rady dla początkujących?
Nie bać się jechać.
Tylko prawy pedał.
Jak ruszaliście na trasę, to macie plan taki, panie kierowniku, ja palę, ja palę przez cały czas na okrągło, bo dym leciał od początku. Czy coś na początku było z samochodem nie tak?
Nie, a skąd? Technicznie samochód był w pełni sprawny, czy to technologia szwedzka, Volvo. Pozdrawiam wszystkich, e, prawda, właścicieli Volvo. E, no po prostu dywersja jakaś się stała na trasie. Sądzę, że te samochody są przyzwyczajone do, e, prawda, eleganckich tras i tak dalej, a to błoto.